Wakacje jeszcze mam <laughs> przez chwilę, ale, ale faktycznie już miałam trochę czasu na to, żeby sobie pomyśleć o tym, co się wydarzyło. No, był to sezon bogaty, wiele, obfity w wiele wydarzeń, w większości pozytywnych. I był po prostu dla mnie szalony, ale też przede wszystkim był dla mnie olbrzymią lekcją i nauką na przyszłość pod wieloma względami. Przede wszystkim też wypełniony wiele emocji. Na szczęście najwięcej tych pozytywnych. I na pewno będę wspominała ten sezon do końca życia. Ja w ogóle mam trochę wrażenie, że ja cały czas jestem w jakimś trochę filmie i jeszcze nie do końca dociera do mnie, że to wszystko się wydarzyło. Zdarza się, no bo jednak na jakieś eventy, jak się chodzi, to te medale się ze sobą bierze i widzę je. Natomiast bardziej te emocje, przede wszystkim ta satysfakcja, która towarzyszyła przede wszystkim zdobywaniu tych, tych medali i te wspomnienia, no to jest najważniejsze, to, to dlatego to robię i, i to będę miała na zawsze. Nie muszę tych medali nosić ze sobą, bo, bo to mam cały czas ze sobą. Oj, zdecydowanie tak. Dla nas, dla kobiet to jest zawsze ten moment, na który, na który czekamy i, i jest to zawsze taka fajna możliwość, żeby w końcu trochę inaczej wyglądać, e, jak kobieta <laughs> bardziej. E, no i wtedy myślimy o tych fajniejszych, takich bardziej przyziemnych sprawach w stylu makijaż czy, czy fryzura. E, I jest to bardzo przyjemny moment, ale przede wszystkim jest przyjemny dlatego, że, że mogę właśnie teraz tak naprawdę dopiero celebrować to wszystko, co się wydarzyło, tak pełnoprawnie. Zdecydowanie tak. No to jest coś, co gdzieś tam uwieńcza całą tą twoją pracę, to, to poświęcenie, tym bardziej, że to po tylu latach, gdzie właściwie no już mogłam zakończyć karierę pewnie wielokrotnie, a jednak to wszystko jest takim dowodem na to, że to, ta cierpliwość i ten upór w dążeniu do celu się opłaca i jest, jest, jest czymś świetnym. No nie ukrywam, że tutaj Marcin Lewandowski na pewno był dla mnie inspiracją w tym temacie. Ostatnie parę lat też powtarzał wielokrotnie, że on się czuje najlepiej w życiu w tym wieku i że to nie ma właściwie żadnego znaczenia, ile masz lat. E, tylko mam wrażenie, że to jest nawet naszym atutem, bo jesteśmy doświadczeni i, i już gdzieś tam swoje um, przeżyliśmy i wiemy, co i jak e, się zachowywać. No jest jedna rzecz, której jeszcze brakuje w moim C V e, i jest to, to wydarzenie halowe. E, dlatego na pewno będę chciała i dążyła do tego, żeby na halowych Mistrzostwach Europy się pokazać, ale nie tylko się pokazać, tylko gdzieś tam na pewno zawalczyć o to, o jakieś trofeum. I, i za, o to, żeby gdzieś tam dalej w tym zdrowiu dotrwać i mam nadzieję dotrwać do Paryża.